Dzień dobry, witam Was w minucie refleksji z empatią na weekend. I dzisiaj troszkę inaczej. Troszkę inaczej, dlatego że nie przeczytam Wam historii Anthony'ego de Mello, ale przeczytam Wam fragment książki, o której jakiś czas temu mówiłam, że jestem nią zafascynowana. Książki amerykańskiej filozofki, pisarki, żyjącej po wojnie w Stanach Zjednoczonych, która emigrowała z Rosji. Urodziła się jeszcze w czasach carskich i uciekała z Rosji. Zamieszkała w Stanach Zjednoczonych i opisywała swoją filozofię życia, swoje wartości w książkach. Między innymi jedną z nich jest Atlas zbuntowany. <laughs> Atlas zbuntowany. Przecudowna książka. Zachęcam Was właśnie tak na lato do przeczytania. To jest powieść. To jest powieść o ludziach, o ich naturze, o tym, do czego nas życie zaprasza. I dzisiaj chcę przeczytać Wam fragment z tej powieści. Posłuchajcie. Szczęście jest zwycięstwem życia, ból agentem śmierci. Szczęście jest stanem ducha wynikającym z realizacji własnych wartości. Moralność, która ośmiela się nakazywać wam znajdywanie szczęścia w wyrzeczeniu się go, każe wychwalać klęskę swoich wartości. Jest bezczelną negacją moralności. Doktryna oferująca wam ideał w postaci roli zwierzęcia ofiarnego, dążącego do śmierci na cudzych ołtarzach, oferuje wam śmierć jako kryterium. Łaska rzeczywistości i jego własna natura czynią z człowieka, z każdego człowieka, cel sam w sobie. Człowiek żyje dla samego siebie, a osiągnięcie szczęścia jest jego najwyższym celem moralnym. Wiele takich perełek znajdowałam w tej książce. I dzisiaj chciałam wam przeczytać właśnie ten fragment, który jest dla mnie odzwierciedleniem tego, za czym podążam od jakiegoś czasu. Człowiek żyje dla samego siebie, a osiągnięcie szczęścia jest jego najwyższym celem moralnym. Bo tak, bo szczęście jest zwycięstwem życia. Wtedy, kiedy dążymy do szczęścia, jakby gloryfikujemy życie w nas. I nie tylko w nas, na całym świecie. A wtedy, kiedy jesteśmy w takim głębokim bólu, o którym ja mówię, cierpienie, Oddajemy sterowanie swoim życiem śmierci. Bo to, co mnie najbardziej zachwyca w NVC, w Porozumieniu bez Przemocy, którego jestem fascynatką, to właśnie to stwierdzenie, że ból jest, bo to nie chodzi o to, że bólu nie ma, ale cierpienie jest już opcjonalne. Więc uznanie bólu, tak, ale wchodzenie głębiej w ten ból, to tak jak Ajan tu pisze, oddawanie swojego życia śmierci, niebytowi. Temu, co nie jest nam tu na ziemi, jak gdyby, jeśli żyjemy, jeśli czujemy życie w sobie i energię w sobie, nie jest, to do nas nie należy. Dla mnie to też o tym, co jest taką głęboką moją wartością, mianowicie nauka Jezusa, która mówi: wybieraj życie, idź za życiem. Życie to jest największa wartość dla każdego chrześcijanina. Więc wybór, mój świadomy wybór życia, czyli szczęścia, to jest to jakby mój moralny obowiązek. I to, co jeszcze mnie tutaj zatrzymuje, człowiek żyje dla samego siebie. Ajan pisze, opiera całą swoją książkę na takim założeniu, przeczytam wam. Nigdy nie będę żyć dla drugiego człowieka, ani prosić go, żeby żył dla mnie. No dla mnie to jest hasło na tatuaż gdzieś tutaj, wiecie. Nigdy nie będę prosić drugiego człowieka, aby żył dla mnie i nigdy nie będę żyć dla drugiego człowieka. I myślę sobie, że to jest właśnie to. Taka może być chyba największa ofiara miłości. Właśnie taka. Bo ja nie jestem na tym świecie, żeby zaspokajać twoje potrzeby, być twoim szczęściem i żebyś ty uzależniał swoje życie od mojego. Każdy jest na tym świecie po to, żeby zaspokajać swoje potrzeby. I tego też mnie uczy NVC. I wtedy, kiedy ja zajmę się zaspokajaniem swoich potrzeb, nie będę wywierać presji na innych, żeby zaspokajali moje potrzeby. To ja nie jestem egoistką. To ja wtedy mogę kochać bez oczekiwań, bez pretensji, bez Jakiegoś takiego żalu do innych, że czegoś nie robią dla mnie. A oni będą chcieli zrobić coś dla mnie. Samego tego współczucia, które wypływa z naszego serca wtedy, kiedy jesteśmy szczęśliwi, bo dbamy o swoje potrzeby. I wiecie, to nie jest historia o optymiście, który jest wbrew wszystkiemu i cały czas optymistą. To dla was taka historia. Co widzi optymista, wchodząc na cmentarz? Dzisiaj usłyszałam taką anegdotę. Same plusy. <laughs> Więc to nie jest, wiecie, o samych plusach. To jest o tym, żeby widzieć i plusy, i minusy, a jednocześnie wybierać w swoim życiu właśnie to, co czyni nas szczęśliwymi i to jest dobre. I możecie się frustrować, możecie się złościć, że tak nie jest, bo przecież jeśli jest taka duża miłość, no to ja żyję dla drugiej osoby. No okej, no jeśli tak wybieracie, to żyjcie dla drugiej osoby. Tylko wtedy to będzie to o tym zdaniu, że ból jest agentem śmierci, a szczęście jest zwycięstwem życia, którego nie wybierasz. Jedno z podstawowych założeń NVC mówi, że wszystko, co ludzie robią, myślą, jak czynią, jak działają, robią dla zaspokojenia własnych potrzeb. I dla mnie to założenie właśnie jest o tym, żeby to uznać, że robimy wszystko dla zaspokojenia własnych potrzeb. Maksymalnie nawet wtedy, kiedy robimy coś dla innych, to żeby myśleć o tym, że tak, robimy to dla siebie. Robimy to dla siebie, żeby wzbogacić czyjeś życie. Zaspokajamy swoją potrzebę wzbogacania czyjegoś życia, dawania mu tego życia, dawania mu uznania, dawania mu miłości. Ale robimy to dla siebie. I od kiedy tak do tego podchodzę, mam jakoś lżej w życiu, mam większy luz i chyba mogę bardziej kochać, wiecie? Więc do tego was zapraszam na ten weekend, do takiego postrzegania człowieka, który żyje dla samego siebie. Obejmijcie się mocno w ten weekend, tak, bardzo mocno. Dajcie sobie oksytocynę, dopaminę, serotoninę swojemu mózgowi. Zadbajcie o siebie, bo wy jesteście początkiem i końcem jednocześnie tej całej historii na świecie. Do zobaczenia.